Dzień dobry wszystkim, z tej strony Mistrz Geografii i witam Was w nowym odcinku z serii o Afryce. Po krótkiej przerwie jest ten odcinek, ponieważ była to przerwa związana z kupnem nowego komputera. Jak widać, jest tutaj nowy interfejsik, używam też nowego programu, wszystko jest nowiutkie. Więc bez zbędnych dogadywań jeszcze zaczynajmy. Wprowadzenie. Afryka to drugi największy kontynent na świecie i jest to niestety jeden z biedniejszych kontynentów na Ziemi. Wiem, tak, to bardzo smutne. Marzą oni tam na przykład o jedzeniu i szkoda, bo ja sobie nie wyobrażam, żeby marzyć normalnie o jedzeniu. Jedzenie to jest coś normalnego, co się ma, a u nich nie ma tego się tak dużo. Znajduje się tam największa pustynia na świecie, która się ciągle powiększa. Pamiętajcie, Sahara. I pustynie jakby nie są zbyt dobre, no bo tam, gdzie jest pustynia, mógłby być las, a las to tlen, a tlen to dobra planeta. W Egipcie znajdują się wielkie piramidy, atrakcja turystyczna, no a geografia, no to też troszeczkę usługi, a usługi to turystyka, pamiętajcie, więc te grobowce faraonów są tutaj bardzo ważne. I dane sztywne. Największy kraj to Algieria. Największe miasto to Lagos. Najbardziej zaludniony kraj to Nigeria. Najbardziej zaludnione miasto to Lagos. Jakby ktoś nie wiedział, Lagos jest w Algierii. Powierzchnia to 30 milionów kilometrów. Liczba ludności to 1 216 milionów. Najdłuższa rzeka to Nil z Kagerą. Kagera to dopływ. To jest łącznie 6671 kilometrów. I największe jezioro to jezioro Wiktorii. Niezbyt oryginalna nazwa, czyż nie? Papa. A skąd się wziął to papa? A, ja jej napisałem. Dobra. Przepraszam, no ale trochę jestem chory, trochę mam jakby coś z głową teraz. Nie wiem, jakby nie wiem, co ja gadam. W ogóle jakby jakoś nie wiem, jak tak szybko mi zeszło nagrywanie. Możesz zostawić za to subskrypcję i łapę w górę, mistrzuniu, bo każdy, kto ogląda moje filmy, jest mistrzem, a jest mistrzem wielkim, jeśli zostawi subskrypcję.